Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam 5 różnych sposobów pomocnych w zrzucaniu Waszej wagi. Sposób pierwszy jest to picie dużej ilości płynów. Picie dużej ilości płynów w ciągu dnia pomoże nam w walce z lekkim głodem. Dobrą opcją jest spożywanie mniejszych dawek, a częściej, a nie dużo i naraz. Woda jest naturalnym środkiem zmniejszającym apetyt, tak samo jak kofeina, dlatego czy to picie wody, czy kawy pomoże nam w redukcji naszej tkanki tłuszczowej. Dostarczenie dużej ilości płynów do naszego żołądka spowoduje, że będzie pełny. Wtedy wysyła on sygnały do mózgu, by przestać jeść. Woda może pomóc w zajęciu miejsca w żołądku, prowadząc do uczucia pełności i zmniejszając uczucie głodu. Ktoś również może pomyśleć, że jest głodny, kiedy rzeczywiście jest spragniony. Wypicie szklanki wody przed sięgnięciem po coś do jedzenia może pomóc w ograniczeniu niepotrzebnego podjadania. Zaopatrzcie się w jakiś pojemnik na wodę, ponieważ wtedy będziecie mieli ją zawsze przy sobie i w razie czego się jej napijecie. Sposób drugi jest to zwiększenie objętości posiłków. Aby zrozumieć, w jaki sposób więcej jedzenia może faktycznie pomóc Ci schudnąć, musisz porzucić mentalność więcej jedzenia to więcej kalorii i zacząć myśleć o jakości spożywanego jedzenia. Kiedy już to osiągniesz, odżywianie objętościowe jest całkiem proste. Najłatwiejszym sposobem na zjedzenie większej ilości jedzenia przy mniejszej ilości kalorii jest wypełnienie posiłków dużą ilością warzyw i owoców. Zielone warzywa liściaste mają wyższy stosunek wody i błonnika do całkowitej liczby kalorii, więc możesz jeść ich więcej każdego dnia, ledwo dodając kalorie do swojej diety. Sposób trzeci jest to zwiększenie swojej aktywności. Jedną z metod, która może pomóc osobie schudnąć, jest ograniczenie liczby kalorii przyjmowanych przez dietę. Innym sposobem jest spalanie dodatkowych kalorii podczas ćwiczeń. Jeśli nie trenujesz na siłowni, nie biegasz, nie jeździsz na rowerze, po prostu wyjdź na spacer. Dobrą opcją jest liczenie kroków przy pomocy smartwatcha albo telefonu i wyznaczenie sobie dziennego celu do zrealizowania. Na przykład wyznaczenie sobie celu dziennego 10 tysięcy kroków. No i w stopniowym okresie wydłużanie swoich spacerów i zwiększanie też dziennego celu do zrealizowania. Sposób czwarty jest to intermittent fasting. Jest to model stosowania okresów postów lub restrykcji dietetycznych ze znacznym ograniczeniem energetyczności diety z naprzemiennymi okresami jedzenia bez ograniczeń. W podstawowych założeniach jej stosowania odchodzi się od tradycyjnego spożywania 5 posiłków dziennie.
w regularnych odstępach czasu. W skrócie, wyznaczamy sobie godziny, w których będziemy spożywać posiłki i godziny, w których pościmy. Na przykład wstajemy rano, ubieramy się do pracy, zaczynamy swój pierwszy posiłek od godziny 12, a kończymy swój ostatni o godzinie 18 albo 20. To już najlepiej pod siebie dobrać. W ten sposób do południa nie zjemy nic, co pozwoli nam zaoszczędzić trochę kalorii w ciągu dnia. Sposób piąty jest to używanie mniejszych talerzy. Może Ci się to wydawać głupie, ale niektóre badania wykazały, że używanie mniejszych talerzy pomaga jeść mniej, ponieważ zmienia sposób postrzegania wielkości porcji. Z punktu psychologicznego ludzie wydają się wypełniać swoje talerze tak samo, niezależnie od rozmiaru talerza, więc w końcu umieszczają więcej jedzenia na większych talerzach niż na mniejszych. Użycie mniejszych talerzy zmniejszy ilość spożywanego jedzenia, jednocześnie sprawiając wrażenie, że zjedliście tyle samo, jakbyście podali to na większym talerzu. Jeśli macie jakieś propozycje, o czym miałbym nagrać następny odcinek, dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się, cześć.